Witaj w zaawansowanej symulacji C.H.R.O.M.E. Pora, aby nauczyć się dodatkowych manewrów pozwalających zyskiwać energię i radzić sobie z przeciwnikami. Kolej na trik powietrzny to kolejny dobry sposób na zdobycie dodatkowej energii.
I przeżycie dreszczyku emocji.
Rozpocznij manewr, będąc już w powietrzu. Pysznie! Dobra robota. Boczny atak pozwoli ci ominąć przeszkodę lub wybić oponenta z trasy.
Możesz także wybić z równowagi rywala jadącego na dwóch kołach albo tyłem. Banał.
Dobrze więc, atakuj! Doskonale! Ale był ubaw! Dobra robota. Jeśli potrzeba ci energii, spróbuj jechać tyłem.
Pamiętaj tylko, że wtedy kierunki sterowania ulegają odwróceniu.
Pięknie, przepana. Teraz kolej na ciebie.
Tak jest! Tak!
Dobra robota. Ten manewr jest dość trudny. Jazda na dwóch kołach wymaga równowagi i precyzyjnego sterowania. Nie skręcaj zbyt ostro, bo stracisz panowanie. Pięknie, przepana. Teraz kolej na ciebie. Dobra robota.